Dobry.
Dobry.
Jest pan w telewizji Młodzież. Jak długo pracuje pan w tym zawodzie?
I ja dopiero zacząłem pracować. I ja pracowałem 20 lat w PGR-ze. I jeździłem na ciągniku. Cały czas zupę woziłem, a teraz patrz pan, kurwa. No, ja mam tych podstępów wyjebał w piździec, kurwa. Oni piją za moje pieniądze. To są moje pieniądze.
W PGR-ze to chyba ciężka praca była.
Tak, to jest jak saper, ja się tylko myję. Pierdoli mnie, ja telewizor udzielam. No, i tak powiem.
A to tam w PGR-ze to chyba dużo osób kiedyś tu pracowało u was.
O, było sporo ludzi, było dużo.
A teraz soboty wolne?
Nie, nawet i soboty nie ma wolne.
A niedziela?
A niedziela tak samo. Nie ma nikogo wolnego, nie ma wolne.
A w PGR-ze?
A w PGR-ze to były soboty, niedzielę wolne.
I się leżało, co?
No.
A teraz ciężka praca.
No tak.
To pewnie pan dorabia do renty, bo cienka renta pewnie.
No tak, tak. Ja miałem cienką rentę, to miałem 500 zł, kurwa, i co to nie mam za co robić. Będę za 500 z letu.
Szukali mnie.
No, oszukali mnie banda decydentów. Kurwa, kręcą te chuje. Ja mi ich wyjebał w piździec, ale te podstępy pijaki, kurwy, syny stoją. Pizdu wyjebał ich. Oni piją właśnie za moje pieniądze. Za moje ciężkie ten. Za moje ciężko zrobione pieniądze piją.
A tu gumowce obcierają później.
Nie, ile tu zarabiam?
No to a ile pan tutaj zarabia?
A to też śmiech na sali. 3 złote za godzinę, ale też śmiech na sali, kurwa, a te taczki, kurwa, ciężkie. Kurwa.